W Polsce skończyło się bardzo ważne głosowanie.
Uff.
Tylko tyle?
Proszę?
Tylko tyle?
Aż tyle.
Pierdolę, serio.
Widzowie wybrali ulubionych Islanderów.
Ulubionych?
Ulubionych.
Szkoda, że i najgłupszych, kurczę.
Żebyśmy wygrali.
Na pewno.
Ech, wiery, Albert też jest trochę głupi.
Wyspiątka z najmniejszą liczbą głosów będą zagrożone opuszczeniem wyspy.
Przestań tak pufać, bo mnie to irytuje. Możesz, proszę?
Co cię nie irytuje?
Znaczy ja ci pufam, tutaj chucham.
Tobie do buzi też nie dmucham.
Chłopaki z najmniejszą liczbą głosów to...
Jak ty będziesz, to padnę. Nie ma szans na to.
Arek. Marcin.
Armin.
Nie wytrzymam tego.
Dziewczyny z najmniejszą liczbą głosów to...
Grubo. Oby nie ty. Zmieniłaś zdanie.
A co?
Jesteś dla zabawy, tak? sto procent.
Tylko tyle zapamiętałeś? Z tej rozmowy?
Nie. Myślę, że czas jest po programie na lepsze poznawanie siebie. O to tutaj w tym chodzi. No tak.
Klaudia S.
Ja p... Co się dzieje?
Serce mi bije strasznie.
Wiktoria.
Denerwujesz się.
Delikatnie.
Klaudia G.
Może ja tak zajebiście rozśmieszam ludzi, że mogę być chamska dalej. Fajnie. Czasami się opłaca mówić prawdę.
Zagrożeni, stańcie naprzeciwko kręgu ognia.
Łeb mi paruje.
Ciekawe, czy Laura by wyszła z... No?
Tylko jedna dziewczyna i jeden chłopak opuszczą dziś Love Island.
Kurwa mać. Dobrze się.
Szkoda, że tylko dwie osoby odpadną dzisiaj. Proszę cię, zostawiła tylko Armina i Wiktorię. Wiem.
Dziewczyny, naradźcie się, który z chłopaków opuści dziś Love
Chłopaki, ustalcie, która z dziewczyn Island.
Wiem, kto już odpadnie. Jeszcze jak dziewczyny wybierają. To już po wszystkim. Jestem pewien.
Jak myślisz? Mam taką czutkę, że już pójdę sobie stąd.
Że ty?
Ty, ty jesteś z pewniakiem, że nie.
A mnie krzycz jeszcze. No, do, do Afryki.
Że Albert by cię nie puścił, Klaudia.
Mhm, tak, wybaczyłabyś jego dzisiaj twarz. Nie takie osoby to odpadają.
I Arek i Marcin moim zdaniem nie mają szans tu na miłość.
Tak szczerze.
Wiadomo, naprawdę nie chciałabym brać w tym udziału.
Wybór gdzieś tam pomiędzy dwoma osobami, które po prostu w pewnych momentach mnie irytują, ale jakby gdyby była taka możliwość, to niestety, niestety, niestety wybrałabym Arka.
Arek, on zawraca dupę naszym tutaj uczestnikom i rozkojarza ich w ten sposób. Ja uważam, że Arek rozkojarzy tutaj chłopaków.
Ja w, w sumie powiem wam szczerze, że ja nie wiem, ja się chyba od głosu muszę powstrzymać w takim razie.
Mój wybór to jest taki, że fajnie dać komuś szansę, kto jakby patrzy na ten program, jeśli chodzi o rozwijanie jakiejś relacji. Według mnie, jak Klaudia przyszła tutaj dla zabawy, no to sorry. Ale...
Siedzi sobie sama na leżaku, jakby opala się, przyjechała jakby tutaj do sanatorium albo na wakacje. Tak.
Ja to bym tak patrzył pod względem tego podejścia i szukania tutaj pary, nie? No to nie wiem, no na przykład moim losem byłaby Wiktoria, nie? Że jakby no ona, nie widziałem, żeby sama wyszła z inicjatywą.
Ja jestem zdecydowany jakby w swoim wyborze i uważam, że tutaj Klaudia Eś ma mniejsze szanse, żeby kogoś znaleźć, bo nie wyraża po prostu takiej chęci. Na ciebie, mordeczku, musimy patrzeć troszeczkę inaczej na twój głos, bo jesteś trochę urażony dzisiejszą sytuacją. Nie? To też weź pod uwagę, wiesz, o co chodzi, ale znasz mnie, powiedzmy, jakby temat, nie?
Ale tak. No wiem, wiem. wiem, No wiem, ale stary, jeżeli ci ktoś mówi, że jest to dla zabawy, to się też nie, nie tyczy tylko mnie.
No, To ja tego nie słyszałem też, nie? Więc ciężko mi to określić.
No to-
Ja pierd... Ale akcja.
Ten wieczór e, można zaliczyć do pierwszych takich burzliwych, taki trochę roller coaster. Podjęliśmy jednogłośną decyzję. Mm. Jeżeli miałbym dodać jakiś argument, to mogę powiedzieć tak, że... A mi serce bije. Czekaj, bo się zaciąłem, no nie mogę. Sekunda. Podjęliśmy jednogłośną decyzję, rozmawialiśmy e, też jak to z boku wygląda i po prostu naszym wyborem jest e, Klaudia G. Ponieważ jak ktoś przychodzi do programu, powinien wiedzieć, czego chce i jakby nie mówić, że przychodzi tutaj dla zabawy i traktować poważnie Wyspę Miłości. Przejmij się.
Chcę do domku.
Kurwa, jak mi serce pali, człowieku.
Crawling through the dark, I can see ahead, I can tell if there's a light at the end of this tunnel.
Po większej dyskusji wszystkie doszłyśmy do porozumienia. Generalnie był to wybór pod takim kątem mniejszego zła. W tym przypadku po prostu przewyższyło to, że się troszeczkę... No jakby, że się znaliśmy z tą osobą i żaden z nas nie zrobi kroku do przodu. I tą osobą jest Marcin.
Trzymaj się, stary. Mega miło było cię poznać. Biłem. Trzymaj się.
Think about me one more time before you go. Someday you'll know. Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long. And now you're gone.
Klaudia i Marcin, macie trzydzieści minut na spakowanie się i opuszczenie Wyspy Miłości. Dziękujemy wam wszystkim za poznanie. Mniejsze zło.
Dziękuję jeszcze raz.
Cześć.
Poznałem tutaj bardzo wiele fajnych osób. Szkoda, że wszyscy skatalogowali mnie od samego początku w ten sposób, a nie w inny.
Ja nie żałuję, że tak się stało, no. Co tu dużo mówić? Ja już bym chciała do domku.
Ja po powrocie do domu będę musiał się paru osobom chyba wytłumaczyć.
No ja po powrocie do domu pierwsze co, to jadę do rodziców i do siostry. Później kupuję bilet na mecz, wiadomo. Kibicujemy tutaj wszystkim bardzo mocno. <laughs>